Dzień dobry, dzień dobry kochani, jak tam Wam mija majóweczka? My już wróciliśmy do domu i postanowiłam wrzucić Wam jeszcze jeden przegląd, ale pamiętajcie, że lecimy do 9000 subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie zrobić to teraz, będę Wam bardzo wdzięczna. I mamy tutaj sukieneczki za 30 zł. Jak widzicie, one są tutaj tak powieszone. Tak mi się wydaje, że one są chyba takie, będą miały zygzak na plecach. I są po prostu całe proste takie do końca, do samych kostek. I jak widzicie, mamy tutaj taką jasno-różową. Ta z tyłu już jest na przeglądzie u mnie, już Wam pokazywałam, więc możecie się cofnąć i zobaczyć. No tak ciężko, powiem Wam szczerze, pokazać tą sukienkę, bo ona jest powieszona tak za ramionczka. Więc tu mamy taki, z takiego materiału sukienusie. I mamy bluzeczkę za 15 zł od S do XXL. Jak widzicie, ona z przodu ma takie kwiatuszki niebiesko-kremowe, ale z tyłu jest cała zielona, więc tylko te kwiatuszki są z przodu. Tak ona wygląda z przodu, a tak prezentuje się z tyłu. Ona jest w takim kolorze khaki. Dobra, odkładamy. Pokażę Wam tutaj trochę nowości. Następnie mamy, poczekajcie, co Wam tutaj pokazać. Dobra, zaczniemy od tej bluzeczki. Idą fajne, ciepłe dni. U nas już jest naprawdę drugi dzień ciepło. Wczoraj to było po prostu, no naprawdę, można było w koszulce chodzić. 30 zł kosztuje taka bluzeczka. Bluzeczka hiszpanka, jak widzicie. Możecie sobie taką założyć albo na ramiona. Tu mamy taki rękawek. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę, że tu można sobie podpiąć. Ale nie, przecież zawsze jest drugi podpięty. Sylwia, dobra, z drugiej strony mamy już taki podpięty, więc może być na długo i na krótko, o tak. Trochę jest zaokrąglona. No i z tyłu wygląda tak samo jak z przodu. Ale poczekajcie, coś Wam jeszcze tutaj pokażę. Poczekajcie, jest jeszcze jedna taka bluzeczka, tylko w listki. I jak widzicie, można również ten rękawek sobie podpiąć. I tu mamy drugą taką bluzeczkę. Dobra, odwieszamy. Zobaczymy tylko, czy tyle samo kosztuje. 30 zł. Tak, 30 zł kosztuje. I są nawet spore rozmiary. O, pokażę Wam coś, co jest z takiego samego materiału, jak tamta bluzeczka.
Ta Hiszpanka. No więc tak, mamy taką spódnicę. Ta spódnica jest również do samej ziemi. Jak widzicie, do samej ziemi nie są guziczki. 35 zł od S do XXL. Tutaj mamy dodatkowy guziczek, jak się komuś coś zgubi. Dobra, już Wam pokazuję. Ona jest troszeczkę tak w literę A. Jak widzicie, ona nie ma do końca guzików, więc jest taki rozporek jeszcze na dole. A z tyłu jest guma, więc również fajnie. Zawsze to troszeczkę luźniej. Wiadomo, że łatwiej jest po prostu nawet włożyć taką spódnicę na gumkę. Dobra. Co ja bym mogła Wam tutaj jeszcze pokazać? Dobra, tą spódniczkę Wam pokazywałam. O, pokażę Wam dżinsy, może ktoś akurat szuka. Zobaczcie, jakie fajne mamy dżinsy z kieszeniami. <laughs> Ja to zawsze wkładam te kieszenie, bo mi wkurza, jak to tak wystaje. 50 zł kosztuje. I mamy tutaj na guziczek, na zameczek. I jak widzicie, są również fajne przetarcia. Ja lubię takie spodnie z przetarciami. Tu mamy podwinięte, ale możemy sobie spokojnie odwinąć. Lubię z przetarciami, lubię spodnie z dziurami. Także bardzo fajnie mi się je nosi. I tu mamy jeszcze kieszenie. Zobaczcie, naprawdę duże rozmiary. Tu jest 42 i zerknijcie na to, jakie one są duże, te spodnie. I wiadomo, jak to te dżinsy, one się jeszcze dodatkowo rozciągają. Ok, pokażę Wam taką ładną bluzeczkę. Naprawdę bardzo ładna. Słuchajcie, czy do jakichś spodni eleganckich, bardzo fajna. Czekajcie, tylko mi to zawsze tak ciężko jest tutaj. Dobra, 20 zł kosztuje. Jak widzicie, tam jest bez kołnierzyka. Rękawki są takie bez rękawków. <laughs> Rękawki bez rękawków. I z przodu jest krótsza, z tyłu jest dłuższa. Jeszcze pokażę Wam materiał. Taki cieniutki materiał zwiewny. Na jakieś teraz idą komunie. Bardzo fajna. Do jakichś ładnych, eleganckich spodni. Pokażę Wam również tutaj tą bluzeczkę. Ta bluzeczka jest w takie jakby ciapki, jakby panterkowe ciapki. Tu trochę słabe światło jest, bo tutaj akurat nie ma żarówy nade mną, więc tak trochę ciemnawo. Jest guziczek. Czekajcie, zaraz Wam pokażę cenę. Cena tej bluzeczki to 30 zł. 30 zł. Tutaj ma taki trójkącik, jak widzicie, wycięty. I tak ona się prezentuje. Z przodu jest delikatnie krótsza, z tyłu jest troszeczkę dłuższa i taka półokrągła. Dobra, przechodzimy do ciuchów ubrań męskich. Na początek pokażę Wam spodenki czarne. Czarne spodenki dresowe, 25 zł od M do XXL, ale wiecie, że te XXL tutaj w Pepco męskie to jest naprawdę dosyć duże. Kieszenie.
Są kieszenie, tu są tak obszyte. Tu mamy jeszcze taki nadruk. Mamy sznureczki do ściągnięcia i z tyłu po prostu wyglądają jak normalne takie spodenki dresowe. Dobra, ale poczekajcie, o dobra, poczekajcie, bo jeszcze coś widzę, tylko muszę chwycić je tutaj sobie wszystkie. Pokażę Wam jeszcze jedne takie jeansowe. Czekajcie, chwycę sobie tu pod pachy te spodenki, <laughs> żeby mi nic nie wypadło. Ok. 40 zł kosztują, również od M do XXL. Jak widzicie, macie tutaj taki sznureczek, możecie sobie ściągnąć w pasie. Kieszonki i fajnie podszyte tutaj dżinsy. Tego nie odłożycie, pamiętajcie. To jest fajnie już przeszyte, że nic Wam się nie będzie tu odkręcało. I z tyłu mają kieszenie. Myślę, że również fajna opcja dla facetów. One są takie szaro, bym powiedziała, wpadające w zieleń. Coś takiego. Coś takiego jakoś tak troszeczkę właśnie one tak wpadają w tą zieleń. Następne mamy dresy, szaro, takie zielone. I jak widzicie, mają dodatkowo jeszcze sznureczek zielony, kosztują 40 zł od M do XXL. Tu przy kieszonce mają również takie kropeczki zielone. Tu są tak przeszyte przy kolanie i ściągacz na dole wygląda tak. Jeszcze pokażę Wam z tyłu. O, zobaczcie, jeszcze z tyłu macie taki sam zameczek dekoracyjny w takim samym kolorze jak z przodu. Dobra. Czy my tu jeszcze coś mamy? Pokażę Wam, o właśnie, może białe koszulki, bo czasami mężczyźni potrzebują do garnituru na przykład pod za 10 zł. I tu mamy również za 10 zł szarą. I zobaczcie, to jest rozmiar M, a są naprawdę, naprawdę duże. Czekajcie, jeszcze może pokażę dla tych naszych chłopów tutaj dresy. Dresy 35 zł od S do XXL. Mamy na sznureczki, mamy kieszonki. Już momencik, pokażę Wam jeszcze na dole ściągacz. Powiem Wam, fajne. Fajne, zwykłe, szare dresy. I z tyłu prezentują się takie, jak widzicie, tam jest jeszcze ciemny, szary. No dobra, to jak już ubraliśmy spodnie i bluzkę, to jeszcze popatrzymy na gacie. 10 zł, tu patrzcie, kąpielówki od M do XXL z taką naklejką, naszywką. Tak się prezentują. Mają jeszcze dodatkowo sznureczek, żeby nie spadły z tyłka. <laughs> Dobra, tu mamy Star Warsy, 15 zł bokserki, jedna sztuka. Tu mamy takie zielone w paseczki. I zaraz zobaczymy, jaka jest cena. Poczekajcie, tu akurat mamy XXL, no jak zwykle przecież nie byłabym sobą, gdyby mi coś nie poleciało. 10 zł. I tu mamy już do 3XL. Dobra, zaraz sobie to zaczepię, tylko Wam tu pokażę. Tu mamy 3 sztuki zwykłe majtuchy od S do 3XL. Tu mamy dwie pary bokserek i te bokserki są za 20 zł i również od rozmiaru S do 3XL. I zobaczcie, tu mam czerwono-czarne i szaro-czerwone. Dobra, tu mamy również niebieskie. Poczekajcie, bo tu coś poprzekręcane. Dobra, dwie sztuki za 20 zł. I tu mamy takie w paseczki ładne, te niebieskie. Powiem Wam, że podobają mi się takie kolory. Bardziej niż na przykład coś takiego, nie? Tu też macie po dwie sztuki. Tu macie takie marynarskie, że tak powiem. O, na przykład bardziej te mi się podobają. No ale to nie mi mają się podobać, chociaż może i też mi. Tu mamy znowu jakieś kajaki. Tam w motory. Nie, to ja wolę jednak takie jednokolorowe, ale każdy lubi coś innego. O, są super również białe za 5 zł od S do XXXL, więc naprawdę spore. Dobra, odwieszę tutaj. Odwieszę. I to już koniec mojego przeglądu. Co mam Wam powiedzieć na koniec? Życzę Wam miłego, słonecznego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.